Witam wszystkich. Dzisiaj taka spontaniczna wycieczka. Jesteśmy na rotundach przy jeziorze Lucieńskim. Obiekt wybudowany w latach 60. No, niestety troszeczkę podupadł. Próbowano go sprzedać. Niestety bez powodzenia. No i oczywiście ten obiekt popadł w niezłą ruinę. To były piękne szyby, oszklenia. Niestety jest niezły śmietnik. Inna sprawa, że wszelacy odwiedzający, proszę bardzo, tu mamy jeszcze szafki. Tu był taki pokój bardziej komfortowy, bo mamy piętro najwyższe, chyba czwarte. Mamy ogrzewanie. Tu były łóżka, łazienka w pokoju. Był to obiekt, jak tutaj się dowiedziałem od świeżo poznanych kolegów, obiekt, który został wybudowany dla zakładu włókienniczego, dlatego mamy takie charakterystyczne tapety z takiego włókna. No jakby inaczej. Nie można zapomnieć o robocie nawet na wakacjach. No tu jeszcze są normalnie kafelki, jeszcze spłuczka. Tylko kibel komuś się przydał na działce. Taka sytuacja. O, racę ktoś tu odpalał. Tak. Wysokie rotundy są trzy. Jest jedna taka niższa. Schodkami można sobie tutaj pochodzić, schodzić, trzeba uważać na szkło. Jest go tutaj sporo. Sporo, sporo. Sporo graffiti, sporo tutaj różnych przesłanek, numerów telefonów, usług. Siusiaki są wszędzie, to zdecydowanie. Siusiaki, siusiaki. Jeszcze raz siusiaki. Każda rotunda jest połączona takim korytarzykiem. One są dość podobne, więc nie będę się powtarzał, obchodząc je wszystkie. Tu mamy dojście do drugiej, trzeciej. O, proszę bardzo. Możemy sobie pójść do recepcji.
Tu mamy recepcję w stylu retro. No cóż, ten hotel ma trochę lat. Mam jakieś takie pokoje chyba biurowe. Chyba, że tu... Nie, tu raczej nie mieszkają. Tu łóżek nie widzę, tu tylko widzę jakieś takie pierdu, pierdu. <clears throat> Mamy takie całkiem fajne graffiti. Ktoś tu się troszkę postarał, trzeba przyznać. Tutaj ściery, nie ściery, meble. Tutaj mamy taki chyba bar, wiecie, to mi się wydaje, że tu mogła być jakaś imprezownia. No trochę może jakby bar. Tu jest ta mniejsza rotunda. Ona tylko dwa piętra ma. I tu na górze nie ma pokoi, tylko są takie, o, są takie pomieszczenia. Takie pomieszczenia, gdzie jest boazeria, a na ziemi była lepka, taka drewniana, ale komuś też się przydała. To są cenne rzeczy, to jak to mówią, kradzione nie tuczy, tak? Więc no. Szkoda, że tutaj zostało zdezelowane. No. I tak, idziemy dalej. Tutaj się łatwo zgubić, szczerze powiem. Już tutaj przeszedłem się i można zaginąć trochę w akcji. I znowu siusiak. O, Lesiu, Rychu, Peja i siusiak. No, nie wiem. Dla panów może Ryśka Pej niezbyt korzystne. A tu nie wiem, co jest, ale jakaś jakby łazienka, może stołówka. I tutaj tak, coś jest na rzeczy. Stołówka, wymieszczone meble.
I idziemy. O cholera, ciemno. Nic tu kurna nie widać. Mam nadzieję, że tu nie ma jakiejś dziury. O Jezu, dobra, nie, to nie dziura, to coś było pod nogą. Bo ja tu prawie nic nie widzę. O cholera, to jest jakieś wyjście. No dobra, już trochę widzę, trochę widzę. Aha, jakieś pomieszczenia. Tu chyba była stołówka, mi się wydaje, ale... O, jest jakieś wyjście. To wyjdę może na zewnątrz, bo kurde, niewiele widzę. Zresztą widzowie też na pewno niewiele widzą. O, jesteśmy na powietrzu. Tutaj trochę jakieś drzewo spadło. I idziemy dalej. Co tutaj mamy? Co tutaj mamy? No, jakieś kolejne wejście. I tu jest jakiś budynek gospodarczy. I dla tych, co już się stęsknili, za tym widokiem, który tutaj jest taki bardzo popularny. Uwaga, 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 o telewizor. Uwaga, i dla tych, co już się nie mogli doczekać, uwaga, tu jest kolejny siusiak. Tak. Tam jest jakaś morenka. Ciekawe. Co ta morenka? O, tam mamy lodówkę. Nie będę zaglądał, bo tam może jakiś trup w środku. Piekarnik. Ojej, co tu się działo? Tutaj to kurde musiała być niezła. No, to mogą być dzieci, więc jakaś dobra impreza. No, tutaj mamy tak rzeczy. Jakby ktoś potrzebował drzwi, to tutaj też są. Komuś się jednak nie przydały. A jakby ktoś chciał wejść na dach, to tutaj można sobie drabinką wejść na dach. No, takie tam szczegóły. No i co tu dużo mówić. Poznałem tu ekipę, która ma taką pasję, zajawkę, że ściga się dronami. I oni sobie tutaj przyjechali i rozkładają takie tory przeszkód i tymi dronami się będą między tymi rotundami ścigać. Kurczę, nieźle, nigdy o tym nie słyszałem. Muszę przyznać, że ludzie mają fantazję, mają pasję. No i ekstra, naprawdę podoba mi się taka inicjatywa. Dowiedziałem się czegoś nowego. Sam chętnie bym się chyba takim dronem pościgał. No dobrze, to nie będę już chodził po tych innych rotundach, bo one są podobne. Obiekt jest niestety Zdezelowany, jak to zwykle bywa, z opuszczonymi miejscami, które zyskały na popularności. Szkoda, bo fajnie było pochodzić po takim obiekcie, który jeszcze w dobrym stanie. No, pozdro, cześć. A tutaj dla Was na koniec pokażę jeszcze parę fot, jak to wyglądało w momencie, kiedy ten budynek był na sprzedaż. Yo.